Dzień dobry pani, Pomorska Telewizja Narodowa. Proszę pani, ja mam takie pytanie, bo rozwiązali Radę Dzielnicy, słyszała pani o tym?
Nie.
No tutaj rozwiązali Radę Dzielnicy, która nie mogła uchwalić budżetu, straciliśmy 18 tysięcy jako dzielnica. Co pani o tym posądzi?
No co mam panu powiedzieć?
Przecież to oni się kłócili tylko między sobą i nic nie uchwalili.
Nic nie było robione. Zobacz pan, jak to wygląda.
Nic nie. No właśnie tu widzę, takie dziury są.
Wszędzie, no.
Same dziury, proszę pana.
A same podwórko, a nie ma parkingu.
No. I teraz nie ma Rady Dzielnicy i nie ma pieniędzy.
Nie ma pieniędzy, nie ma rady.
Stracone pieniądze. A mogli na te pieniądze na dzielnicę wydać, nie?
Właśnie. Jedno przez drugiego się domagali stołka, nic więcej. No co mogę powiedzieć?
No kłócili się tylko. A pan co sądzi o rozwiązaniu, proszę pana?
No.
Weź pan pokaż gębę, bo pan <laughs> Radę Dzielnicy rozwiązali.
Nie, bo <laughs> bardzo, bardzo dobrze. Zaraz.
Przecież na ulicy pan nie musi w masce, bo pana nie słychać. Zdejm pan tą maskę.
Muszę, bo tego COVID-a C złapię.
C? A C? A to już C jest też?
Tak, jest.
A ja nie słyszałem jeszcze o C.
Bardzo dobrze, ponieważ ta rada była do niczego.
No była do niczego, bo się tam 7 było w tą, a 7 w tamtą. I się kłócili tylko.
Nic nie robili jako na terenie.
No jak u księdza proboszcza klomp zrobili ładny.
Tak, ale z inicjatywy obywatelskiej, tak jak tutaj te trzy ławeczki są postawione, za 100 tysięcy zrobione.
Tak koło księdza tam koło plebanii. A trzy ławeczki to były za 100 tysięcy. Pokażemy te ławeczki, chodź pan, zobaczymy. Proszę pana, za 100 tysięcy ławeczki. Proszę pana, no to tanio wyszło, nie? Ja widziałem, że one były zafoliowane, bo miała pani, pierwsza pani prezydent Dulkiewicz na niej usiąść.
I niestety nie usiadła, bo nogę miała w Egipcie.
To by była zafoliowana. Nie usiadła, bo nogę złamała. Aha. W Egipcie, w Egipcie. Egipcie. Znaczy po naszemu. O, dokonano ze środków Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. O, to rządowy był. Ale to był rządowy fundusz, to nie był miejski, to był rządowy, proszę pana. No pisze pan, rządowy.
Nie, to jest inicjatywa,
Rządowy.
tam jest druga tablica, to jest inicjatywa obywatelska.
Ja rozumiem, ale pieniądze były z rządowego, a nie z samorządowego. O to chodzi.
Inicjatywa obywatelska 1% oddaje na budowę.
No ale, proszę pana, 18 tysięcy żeśmy skończyli. Jak pan ma na imię?
Wiesław.
Wiesław, no tak, tak jak Gomułka. No rozumiem. Proszę pana, ale proszę pana, no co pan sądzi, bo proszę pana, 18 tysięcy przepadło z tego, z budżetu, bo w tamtym roku nie uchwalili, w tym też nie uchwalili, bo już nie ma rady. I pieniądze nasze, które były na dzielnicę. I co teraz Rada Miasta z tymi pieniędzmi uczyni?
Uważam, że powinni ze swoich oddać te 18 tysięcy. Przecież biorą pensję 2000, 2, 4, 3,5 tysiąca miesięcznie biorą na rękę.
Nie, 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 proszę pana, ci radni,
Radni
ale radni dzielnicy nie biorą, tylko 1000, przewodniczący sam, a reszta nie.
biorą wszyscy.
Nie, nie, proszę pana, ja wiem, bo ja byłem w Radzie Dzielnicy, to wiem. Rady Dzielnicy nie dostaje żadnych pieniędzy, proszę pana, działa społecznie. Ale tak działa, że nie podzielił naszych pieniędzy i teraz ich nie mamy.
No, społecznie to dla społeczeństwa by działali, a nie dla siebie działają, tylko i wyłącznie.
No, oni w ogóle nie działali, bo się kłócili. Jedni byli, 7 było w tą, a 7 w tamtą, a 15 nie chcieli przyjąć, bo nie chcieli wygasić mandatu. I dlatego się rozpadła rada, no.
I bardzo dobrze.
Przecież przez 3 sesje w ogóle nie przychodzili radni jednego ugrupowania od pani tam Dulkiewicz. Jedna była, ja to tak określam, że to jedni byli od pani Dulkiewicz, a drudzy byli od proboszcza księdza. O. I tak się kłócili.
O. I w porządku.
No.
W porządku.
A jedna radna, przewodnicząca rady, co była poprzednio, to była pani Magda, to się okazało, że ona nie miała prawa być przewodniczącą, bo nie mieszkała już na tej dzielnicy. Takie jaja, proszę pana.
No niestety
To jest Polska właśnie. I Stogi, dzielnica Stogi.
dobrze, że dzielnica Stogi nie zaliczała się do tego systemu Mały Corleone to był.
A nie, nie, to my na pewno jesteśmy tu wpisani.
Jako wyspa.
Nie, nie, my jesteśmy wpisani jako mała Sycylia, a nie, teraz już jest duża Sycylia. Panie, zobacz pan, jakie tam domy budują wielkie koło Skiby.
Tam była
Teraz cztery domy Robyg buduje. Robyg, widział pan to?
Tak.
Tam dźwigi są już, Robyg pod dach podciągnął, że pana, a tam udziały ma kto? Żona prezydenta Adamowicza teraz, bo przeszło na nią.
No oczywiście.
No.
No i pewnie, że dwa mieszkania dostanie z tego tytułu.
No nie wiem, co tam oni tam, no może nie ona, ale może i tam znajome tam coś tam, co, czy rodzina, czy wnuczki, no zawsze o rodzinę trzeba dbać, proszę pana.
Wnuczki.
Grunt to rodzinka.
Tak jest, trzymamy się.
No.
Dobra, to na razie, miłego.
Dziękujemy i pozdrawiamy Pomorską Telewizję Narodową.
I
Trzeba pozdrowić, proszę pana.
radzę się zadeklarować na radnego, to ja będę głosował na pana.
Ale już byłem, panie, ale co ja jeden sam zrobię? Tam trzeba więcej. Może pan też przystąpić do tego kandydowania.
Nie, ja już jestem za Altę.
Kandydowania. Ja też jestem stary już, no. 132 lata mam jako korsarz.
To trochę jest już lat.
Doświadczenie jest, doświadczenie. Tu jest Poczta Polska. No to są ile? 100 tysięcy, tak? To 100 tysięcy wydali na ławki, na ten klomb cały, tak? No kosztuje, wszystko kosztuje. To nie można tak mówić, że to nie kosztuje. Nie, to jest 8 tysięcy, nie, 10 tysięcy, co to jest? A, dofinansowane było, a ile to kosztowało w ogóle? No podobno 100 tysięcy, ja nie wiem. Tak to wygląda, strefa samoobsługowa, najnowsza poczta, tylko ciasno tu jest, bo tylko dwa kasjerki są czynne, dwa okienka. Pozdrawiam z Gdańska Stogi, ulica tu jest Stryjewskiego 13, o, to tu, Stryjewskiego 13. Dobra, idziemy dalej. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co panie sądzą o tym, że rozwiązano Radę Miasta, Radę Dzielnicy Gdańska rozwiązano nam i nie uchwalono budżetu dla dzielnicy? Przecież się kłócili tylko nasi radni. Szkoda pieniędzy naszych, bo to miało być na dzielnicę te pieniądze. 18 tysięcy straciła dzielnica. No niestety. Sklep przy poczcie już nieczynny, zamknęli.